Jest punktualnie 18:30. Izabela Śledź, witam Państwa. Zaczynamy panoramę lubelską. Uwaga, niebezpieczne hulajnogi. Rocznica egzekucji w Bełżycach. W panoramie także historia na wyciągnięcie ręki. Niebezpieczny wypadek w Chełmie. Dwóch chłopców wybrało się na przejażdżkę jedną hulajnogą elektryczną. Bez ochraniaczy i bez kasków. Skończyli w szpitalu. I to nie jedyny taki wypadek w ostatnim czasie w województwie lubelskim. Policja apeluje o bezpieczną jazdę i przestrzeganie przepisów. Maja Matyjaszek.
Brak wyobraźni może bardzo słono kosztować. O tym przekonało się dwóch nastolatków w Chełmie. Ze mną Renata Szpakowska z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Lublinie. Przypomnijmy, do jakiego zdarzenia doszło 6 czerwca.
Dzień dobry. Tak, w dniu 6 czerwca na terenie miasta Chełm doszło do niebezpiecznego zdarzenia z udziałem dwóch nastolatków. Jeden chłopiec miał 14 lat, drugi 11. Poruszali się obaj na jednej hulajnodze elektrycznej i w pewnym momencie podczas swojej jazdy przewrócili się, ponieśli obrażenia ciała i obaj zostali przewiezieni do Szpitala Dziecięcego w Lublinie na dalsze badania.
To jest jeden z powodów, dla którego ciągle warto powtarzać, szczególnie, że zbliża się lato, że na hulajnodze powinna poruszać się jedna osoba, jedna hulajnoga, jedna osoba, ale to nie koniec długiej listy wymogów, aby było bezpiecznie.
Sezon w pełni. My faktycznie na drogach Lubelszczyzny obserwujemy, że osób poruszających się na hulajnogach elektrycznych jest coraz więcej i my apelujemy o to, aby przede wszystkim przestrzegać przepisów zawartych w prawie o ruchu drogowym. Tak jak tu pani wspomniała, na hulajnodze elektrycznej jeździmy w pojedynkę. To jest sprzęt przystosowany do jeżdżenia samodzielnie. To, że za przewożenie pasażera grożą konsekwencje w postaci mandatu karnego, to jest jedno, ale przypadek chłopców z Chełma pokazuje, że może dojść także do niebezpiecznych sytuacji, gdzie pojawiają się obrażenia ciała. Poza tym pamiętajmy, że hulajnogą elektryczną poruszamy się z prędkością do 20 km na godzinę, chyba że jedziemy po drodze dla pieszych, chodniku, no to wtedy poruszamy się z prędkością zbliżoną do prędkości pieszego. I tutaj szczególny apel do rodziców. Zwróćcie uwagę, co biorą na dwór wasze dzieci. Uczcie ich tych przepisów, uczcie ich bezpiecznego poruszania się tymi hulajnogami. Ja wiem, że w przepisach nie znajdziemy zapisu o tym, żeby korzystać z kasków, ale chrońmy tą naszą głowę.
Wbrew pozorom do poruszania się hulajnogą elektryczną też są potrzebne uprawnienia. Jakie?
Pamiętajmy, że dziecko, które ukończyło 10. rok życia i do 18 roku życia na takiej hulajnodze elektrycznej jeździ na podstawie karty rowerowej, ewentualnie jak już jest starsze, tego prawa jazdy na kategorię AM. Młodsze dzieci nie mogą poruszać się po drogach publicznych na hulajnodze elektrycznej. Kończąc 18 rok życia, poruszamy się już bez uprawnień na tak zwany dowód osobisty. Zadbajmy o to, by dzieci, zwłaszcza teraz, kiedy jest sezon na robienie kart rowerowych, aby przystąpiły do takiego egzaminu i nabyły te uprawnienia.
Jeżeli chodzi o to, że na przykład na hulajnodze poruszają się dwie osoby naraz, grozi im mandat karny w wysokości 300 zł, ale to nie kary finansowe powinny motywować do tego, żeby poruszać się bezpiecznie i pamiętać o przepisach. Powinien nas motywować zdrowy rozsądek i dbałość o zdrowie i życie nie tylko swoje, ale także innych uczestników ruchu drogowego.
Teraz sprytne tankowanie. 55-latek miał przez 3 lata okradać swojego pracodawcę. Miał go oszukać na 100 tysięcy złotych. Mężczyzna jest podejrzany o kradzież oleju napędowego.
By sprawa nie wyszła na jaw, mężczyzna wykorzystał stworzone przez siebie urządzenie, które ingerowało w miernik pracy koparki. Został on zatrzymany do wyjaśnienia. W trakcie prowadzonych czynności policjanci zabezpieczyli beczkę z olejem napędowym, skradzionym olejem. Mężczyzna tłumaczył, że olej ten wykorzystywał na własne potrzeby. On usłyszał już zarzuty. Wartość strat, która powstała w wyniku działalności 55-latka, to kwota około 100 tysięcy złotych. Ustalamy teraz wszystkie okoliczności tej sprawy. Mężczyźnie grozi kara do 5 lat pozbawienia wolności. Ta sprawa ma charakter rozwojowy. Nie wykluczamy kolejnych zatrzymań.
Mija 81. rocznica egzekucji żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego w Bełżycach. 9 czerwca 1944 roku hitlerowscy okupanci na rynku miejskim rozstrzelali 23 osoby aresztowane za wspieranie Armii Krajowej. Relacja Marcina Otto.
Tutaj w każdym domu ktoś pomagał partyzantom, Żydom też.
Właśnie za tą pomoc Niemcy 81 lat temu przeprowadzili pacyfikację miejscowości Podole niedaleko Bełżyc. Dom po domu wyprowadzali kolejnych mieszkańców. Wśród nich byli krewni Beaty Paluszek.
Adolf Stanisławski, Rola Ludwik również z mojej rodziny. Także ta pamięć ciągle żyje w nas.
Obaj zginęli w młodym wieku. Razem z 13 innymi mężczyznami z Podola zostali wywiezieni do Bełżyc, gdzie na głównym placu zostali zabici. Tego dnia, 9 czerwca 1944 roku, Niemcy rozstrzelali 23 osoby. W planach było zrównanie Podola z ziemią. Cudem do tego nie doszło.
Uprosił od tego wszystkiego były burmistrz Bełżyc, pan Stanisław Szubartowski, poprosił Landwirta, Niemca mieszkającego w Matczynie, Jana Gruchota i on przybył i uprosił Niemców i powstrzymał od spalenia całej miejscowości.
O pacyfikacji wsi przypomina pomnik znajdujący się na skrzyżowaniu dróg nieopodal Podola. Wypisane są na nim nazwiska osób, które zginęły. Tutaj złożono dziś wieńce i zapalono znicze.
To jest takie żywa historia przekazywana z pokolenia na pokolenie. I synowie, i córki, i potem potomkowie, wnuczki przekazują tę tradycję, podtrzymują tę historię, pamięć. I rzeczywiście bardzo mnie to cieszy z inicjatywy mieszkańców Podola. Spotykamy się tutaj dzisiaj.
Mieszkańcy Podola są bardzo aktywni, a pamięć o historii sprawia, że podjęli się reaktywowania na swoim terenie koła żołnierzy Armii Krajowej. Zbierają też fundusze na remont pomnika upamiętniającego pacyfikację wsi.
A teraz w panoramie historia, dosłownie na wyciągnięcie ręki. 9 czerwca to Międzynarodowy Dzień Archiwów, akty lokacyjne, dokumenty sławnych muzyków, a nawet kroniki złoczyńców miasta. To wszystko można zobaczyć w Archiwum Państwowym w Lublinie. I to nie tylko dzisiaj, bo archiwa zapraszają codziennie. Każdy może odkryć historię swojej rodziny i swojego miasta. A dzisiaj tej historii szukał i odkrywał Michał Hetman.
Bez korzeni nie zakwitniesz to konkurs archiwów państwowych, w ramach którego dzieci i młodzież odkrywają historię swoich rodzin do 13. pokolenia wstecz. Tworzenie drzew genealogicznych stało się niezwykle popularne, przyznają archiwiści.
Chcemy sięgnąć dalej, głębiej, chcemy poznać więcej. Być może ci przodkowie, którzy najpierw są tylko jakimiś imionami, nazwiskami, zaczynają nas fascynować.
Fascynujące są same zbiory Archiwum Państwowego w Lublinie. To 15 kilometrów dokumentów. Od aktu lokacyjnego Lublina po łukowską kartotekę kryminalną z czasów dwudziestolecia międzywojennego.
Jesteśmy otwarci dla naszych użytkowników, klientów, tych wszystkich, którzy chcą sięgnąć po materiały archiwalne w ramach swoich badań, ale tych wszystkich, którzy mają potrzeby na przykład do celów urzędowych odnaleźć konkretne dokumenty, żeby potwierdzić określone fakty, które miały miejsce w przeszłości.
Ta przeszłość jest dosłownie na wyciągnięcie ręki, bo z tych 15 kilometrów dokumentów przeskanowanych jest 5 milionów stron. Wszystkie są dostępne na portalu Szukaj w archiwach.
Jak się czuje się wagę historii, która ma 500 lat i przeżyła różne zawieruchy historii, no to jednak waga tego, z czym się mierzymy, z czego dotykamy i co chcemy pokazać innym, na pewno na naszych barkach spoczywa.
Rocznie udaje się tu przeskanować 350 tysięcy stron, głównie akt metrykalnych.
Skanerzysta często jest tą ostatnią osobą, która widzi oryginał księgi, dokumentu, ponieważ gdy mamy już kopie cyfrowe, nie udostępniamy zazwyczaj już oryginałów.
Na tej wystawie można zobaczyć oryginalne archiwalne dokumenty zmarłego rok temu muzyka Michała Hochmana. Jego akt urodzenia, ulotki z lat 60. reklamujące lubelskie koncerty, pamiątki z USA.
To, co prezentujemy, to są w większości dary pochodzące właśnie z domu Michała Hochmana w postaci takich gitar, zegarów, które były w jego kolekcji, materiały też związane z jego amerykańskim życiem.
Wszystkie te dokumenty są fundamentem naszej tożsamości, tak narodowej, jak i osobistej.
Ale bez tej tożsamości nie byłoby naszych też rodzin, nie byłoby naszych małych ojczyzn, regionów, do tych wszystkich wartości, do których jesteśmy przywiązani.
Michał Hetman, Panorama Lubelska.
To jest główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Zobaczmy, co jeszcze u nas. Przedsiębiorcze dzieciaki. Dźwięki, które leczą. Uwaga kierowcy, w okolicach stadionu piłkarskiego w Lublinie są duże utrudnienia w ruchu. A wszystko przez zamknięcie ulicy Lubelskiego Lipca od Parku Ludowego aż do dawnej cukrowni. A ma to związek z budową przedłużenia tej kluczowej arterii. Droga będzie zamknięta do soboty włącznie.
Tak dziś o 10 rano wyglądał dojazd do ronda przy dworcu metropolitalnym. Korkowały się Krochmalna oraz Stadionowa. Powód? Na skrzyżowaniu Lubelskiego Lipca z Cukrowniczą trwa frezowanie nawierzchni i kładzenie nowej, równej warstwy asfaltu.
Apelujemy do kierowców o to, aby unikali tej części miasta na czas, kiedy zamknięte jest to skrzyżowanie i ten fragment ulicy, żeby wybierali alternatywną drogę, a w przypadku, gdy muszą skorzystać z tej relacji, no to muszą kierować się na rondo sportowców, aby przejechać tutaj.
W przyszłym tygodniu kierowcy wrócą na stadionowy odcinek Lubelskiego Lipca, ale na nowy jeszcze nie wjadą, bo na nim wciąż sporo pracy, a czasu coraz mniej. Według przedłużonego kontraktu zostały 3 tygodnie.
Prowadzone są również prace takie wykończeniowe na ulicy Przeskok. Wykonawca będzie potem instalował takie elementy infrastruktury drogowej związanej stricte z bezpieczeństwem, czyli oznakowanie, balustrady czy bariery. No i po zakończeniu prac porządkowych będziemy przystępować do odbiorów.
Urzędnicy unikają podania konkretnej daty oddania przedłużenia Lubelskiego Lipca do użytku. Wiadomo, że samochody pojadą tą wartą 96 milionów drogą w te wakacje.
Rekordowy maj na lubelskim lotnisku. Latało z niego ponad 43 tysiące osób. To o 26% więcej niż w ubiegłym roku. A ten sezon wakacyjny jest wyjątkowo długi. Ostatni lot do Turcji zaplanowano na 29 października. Gdzie? Dokąd jeszcze można polecieć? Ze Świdnika. O tym Marcin Otto.
Czwartek, godziny popołudniowe. Na lubelskim lotnisku na odprawę czeka tłum pasażerów. Już niedługo otworzą się bramki. Kierunek lotu to jedna z wakacyjnych destynacji lubelskiego portu lotniczego – Hurghada w Egipcie. A dlaczego do Hurghady akurat stąd?
Bo blisko. <laughs> Bo blisko, trafił się czarter po prostu z Lublina i stwierdziłyśmy, że lecimy.
Mieszkamy niedaleko, <laughs> z Lubelszczyzny jesteśmy.
Dokładnie z Włodawy.
Liczba pasażerów korzystających z lubelskiego lotniska systematycznie rośnie. W maju z jego usług skorzystało dokładnie 43 707 osób. To o 26% więcej niż rok wcześniej. Prezes portu lotniczego Lublin zaznacza, że ten sezon rozpoczął się wcześniej niż zwykle.
Rozpoczęliśmy sezon wcześniej, jeszcze wiosną, a zakończymy jesienią, bo ostatnie wakacyjne loty mamy zaplanowane na koniec października. Dla nas oznacza to zwiększony ruch pasażerski. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że z roku na rok coraz więcej mieszkańców regionu korzysta z najbliższego lotniska jako punktu rozpoczęcia swoich urlopów. Warto podkreślić, że wszystkie największe biura turystyczne w Polsce sprzedają wakacje z wylotem z naszego portu.
W tym sezonie z lubelskiego lotniska można polecieć m.in. do Rzymu i Barcelony, Girony. Od końca kwietnia uruchomiono wakacyjne połączenie do tureckiej Antalii, dokąd w szczycie wakacji będzie można polecieć 5 razy w tygodniu. Realizowane są też loty do monastyru w Tunezji, Heraklionu na Krecie czy wspomnianej już Hurghady w Egipcie.
Z roku na rok przybywa tych lotów, więc jest okej.
Co zauważyłam, to że stąd bilety na przykład do Egiptu, Mediolan chyba jest też, są o wiele tańsze niż z Anglii. I jest taka możliwość, że będę jadąc na wakacje, będę jechała stąd.
Tegoroczny sezon lubelskiego lotniska jest wyjątkowo długi. Ostatnie czarterowe połączenie na Rivierę Turecką zaplanowano na 29 października.
Nauka i przemysł dziś spotkały się w Lublinie, a to za sprawą ogólnopolskiego sympozjum. Studenci przedstawili niebanalne pomysły, które mogą się przydać, gdy ruszy wakacyjny sezon.
Celem 13. Ogólnopolskiego Sympozjum Nauka i Przemysł Lubelskie Spotkania Studenckie jest integracja środowiska akademickiego, a przede wszystkim wymiana doświadczeń.
Tematyka z pogranicza chemii, ochrony środowiska, sorbenty, które usuwają, oczyszczają wodę i są to sorbenty głównie do usuwania jonów ciężkich, ale także barwników. I drugi taki wiodący temat to jest Aspekt medyczny tutaj dotyczący nowotworu.
To oś tematyczna tegorocznej odsłony naukowego spotkania, które zainaugurował wykład dotyczący badań nad recyklingiem tzw. metali krytycznych.
Takie też prowadzimy u nas na Wydziale Chemii w Białymstoku. Dotyczą one odzyskiwania platynowców, palladu, rodu i platyny z katalizatorów spalin samochodowych oraz elektroniki. Do tego celu wykorzystujemy sorbenty stałe, takie jak polimery.
Dbałość o kondycję planety jest powiązana z troską o ludzkie zdrowie, podkreślali młodzi naukowcy. Stąd praktyczny pomysł zespołu z Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie.
Będzie to polegało na pobieraniu najnowszego zobrazowania satelitarnego i według naszych opracowanych modeli będą wyliczane poszczególne wartości wskaźników oraz w prostszej formie będą przedstawiane określenia, czy jakość wody jest dobra, czy jest zła, na co trzeba uważać, co będzie szczególnie przydatne w kontekście właśnie sprawdzenia, czy w danym jeziorze, w danym zbiorniku może jest zakwit sinic, na co warto uważać.
A to informacje bezcenne, szczególnie w okresie letnim. Projekt ma zostać zakończony w czerwcu przyszłego roku.
A teraz przedsiębiorcze dzieciaki, które przez kilka miesięcy uczyły się podstaw biznesu w praktyce i zarobili pierwsze poważne pieniądze, a fabryka lemoniady to dopiero początek.
Przedsiębiorcze dzieciaki nie miały czasu na nudę. Odwiedziły 23 firmy i instytucje, rozmawiały z kierownikami, menadżerami, dyrektorami, prezydentami.
Sprawdzaliśmy, z czego są pieniądze i jakie są zabezpieczenia. Ubieraliśmy się jak strażak i widzieliśmy prawdziwe akcje ratowników.
Byliśmy w LPC-u i mogliśmy posłuchać o tym, dzięki czemu mamy ogrzewanie.
Na przykład w puszkach, tam były puszki, tam było strasznie głośno.
Wycieczka to dla dzieci niesamowita atrakcja, dla wpuszczających gości i pracodawców oderwanie od rutyny.
Dzieciaki mogły zobaczyć, jak funkcjonuje na przykład biuro ochrony, ale też biuro administracji, marketing w centrum handlowym. Dla nich to doskonała przygoda, ale też widzimy, że w nich wytwarza się taka specjalna ciekawość.
Ta ciekawość później ewoluuje w autorskie szkolne projekty biznesowe. O to właśnie w przedsiębiorczych dzieciakach chodzi.
Uczą się tego, jak rynek funkcjonuje, jak wygląda sprzedaż jakichś towarów, przy założeniu, że tak naprawdę muszą najpierw zainwestować w jakieś półprodukty bądź produkty, które po przetworzeniu sprzedają.
Zarobiły około 20 tysięcy złotych łącznie na swoim biznesie.
Robiąc bransoletki, sadząc warzywa i owoce, dzieci rozwijają kluczowe umiejętności.
W ubiegłym roku mieliśmy fabrykę lemoniady. Ja te dzieci obserwuję, jak one pracują w tym roku i naprawdę widać, że jest to fajny zespół, któremu się dobrze razem pracuje.
Im wcześniej w dzieciach wykształcone zostaną takie pożądane na rynku pracy umiejętności jak współpraca w grupie, Przyjmowanie zdania innych.
Efektem pracy zespołowej jest frekwencyjny sukces przedsiębiorczych dzieciaków.
Jeśli robimy rekrutację, to jest po prostu, jest szał. Nam się po prostu gdzieś te serwery bardzo często mamy problem ze zgłoszeniami. Natomiast to pokazuje, że jest bardzo duża potrzeba. Potrzeba uczenia poprzez praktykę.
Nabór do 8. edycji programu ruszy dopiero za kilka miesięcy. Praktyka nakazuje być czujnym, tak by móc skorzystać z tego nagradzanego na forum międzynarodowym programu.
Dźwięki, które leczą. Pacjenci ze szpitala klinicznego przy Jaczewskiego w Lublinie wysłuchali dzisiaj koncertu gry na harfach, a kojąca muzyka, jak mówią lekarze, przyspiesza powrót do zdrowia. Emil Paliwoda.
Z pewnością takie dźwięki wprawiają w dobry nastrój.
Myślę, że to, że jest instrumentem strunowym, szarpanym, ale przede wszystkim właśnie dźwięki harfy koją, dźwięki harfy brzmią zawsze pięknie. My się śmiejemy z uczennicami, że jak ktoś gra na harfie, to sąsiedzi się nie wkurzają, tak jak <laughs> przy okazji innych instrumentów, jak trąbka czy jakieś inne denty.
Jednak muzykoterapia to powszechnie cenione wsparcie medycyny.
Muzyka jest jednym z elementów, który przyspiesza powrót do zdrowia. Oczywiście nie będzie ona przyspieszała powrotu do zdrowia poprzez przyspieszenie gojenia, ale jak wiecie, nasz mózg, nasze emocje, nasze ciało dobrze działa, gdy jesteśmy pozytywnie nastawieni. Muzyka jest jednym z tych czynników, który bardzo pozytywnie nastraja.
Godzinny koncert w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym nr 4 sprzyjał różnym gustom.
I muzyka klasyczna, i muzyka rozrywkowa, i muzyka z bajek, także pełen zakres możliwości instrumentu.
Muzyka z pewnością pozytywnie wpływa także na personel, oferując odprężenie w pracy, która wymaga ciągłego zaangażowania.
To są nasze naturalne metody, o których zapominamy. Przecież każdy z nas wie, że dotyk leczy, że muzyka leczy. Od dawna, od dawna wszystkie te metody były stosowane, tylko o nich zapomnieliśmy.
Podobne koncerty w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym nr 4 odbywają się co mniej więcej pół roku.
Historyczny awans lubelskich koszykarzy. Zawodnicy PGE Startu Lublin rozpoczynają dziś rywalizację w finale Orlen Basket Ligi i dziś walczą o Mistrzostwo Polski z Legią Warszawa. Za 2 godziny grają w Lublinie, a nastroje przed meczem sprawdzał Tomasz Maciuszczak.
Dzisiejszy mecz będzie wydarzeniem historycznym, bo lubelscy koszykarze po raz pierwszy w historii zagrają w finale rozgrywek o Mistrzostwo Polski. Ze mną jest prezes PGE Startu Lublin, Arkadiusz Pelczar. Panie prezesie, no to chyba smakuje tym lepiej, bo przed sezonem mało kto typował, że będziecie w tym miejscu, w którym jesteście.
Oczywiście, no my też się tym nie zrażaliśmy. Wiemy, co chcemy zrobić, wiemy, w którą stronę chcemy iść. Dużo szczęścia, dużo ciężkiej pracy w tym wszystkim. Także te zapowiedzi to tak zawsze są przez nas przyjmowane z przymrużeniem oka. Bardziej nas interesuje ciężka praca i zaangażowanie wszystkich w ten projekt. Znaleźliśmy się w finale. Także niebywałe wydarzenie dla nas, jako dla całej organizacji, dla wszystkich ludzi pracujących w klubie, jak i dla tego miasta.
O ten finał walczyliście do końca, bo w sobotę rozgrywaliście ostatni mecz z Treflem Sopot na wyjeździe. Bez nieobecnego ze względów rodzinnych Tevina Browna, no mimo to udało się wygrać. Wierzył pan, że to się uda na tym trudnym sopockim terenie?
Oczywiście, że wierzyłem w tą drużynę od samego początku. Też pojechałem na ten mecz, bo wiem, że ta drużyna jest zdolna do wszystkiego. Tak, nie było to wina, przyczyny rodzinne, ale tutaj ciężko już jest cokolwiek wytrenować na tym etapie, także doskonała praca trenerów, trenera Kamińskiego, trenera Sikory, przygotowanie fizyczne przez Kubę Drozda, także to takie te elementy zaważyły na tym, ale przede wszystkim to, że ta drużyna funkcjonuje razem, to jest ta taka cecha mentalna tej drużyny.
W finale waszym rywalem jest Legia Warszawa. To zespół, który rósł w siłę w trakcie sezonu po zmianie trenera. No, może mieć ten atut świeżości, bo wy jeszcze w sobotę rywalizowaliście z Treflem, a Legia już w trzech meczach skończyła półfinał z Anwilem Włocławek. Czego można się spodziewać po tej rywalizacji?
Co do takich rzeczy typu, czy ktoś trochę odpoczywa, czy nie odpoczywa, to jest zawsze na dwie strony. Czasami lepiej być w cyklu meczowym, jak wypaść z cyklu meczowego i mieć tą chwilę rozprężenia, bo wtedy są jeszcze różne inne dodatkowe pokusy, dlatego no to będzie ciężka rywalizacja. Dwie drużyny, które dotarły do finału, można powiedzieć, na które, tak jak powiedziałeś, nie było na nich stawiane, że one wejdą do finału. Dla nas historyczna szansa, bo możliwość po raz pierwszy w historii tego klubu, także to tutaj wszystko okaże się, kto zostawi jak najwięcej zdrowia na boisku.
Lubelska Hala Globus niedawno widziała mistrzowską fetę po złotym medalu lubelskich siatkarzy. Teraz przed podobną szansą staną koszykarze PGE Startu Lublin. Początek dzisiejszych emocji już o godzinie 20:40.
Historia przecież lubi się powtarzać. Trzymamy kciuki. Ja zapraszam Państwa na wieczorną panoramę lubelską 21:30. Do zobaczenia.